Cześć widzu kochany, dzisiaj tysiąc czterysta złotych mamy tutaj na case dropiku. No i sobie tak po prostu potwieramy skrzyneczkę Supreme za trzysta trzydzieści dwa złote, po prostu będziemy ją otwierać. No jeżeli będziemy trafiać coś fajnego oczywiście, to po prostu do jakiegoś tam fajnego profitu doprowadzić, a jeżeli nie będzie zbytnio wychodzić, to po prostu będziemy sprzedawać te skiny i otwierać tyle, ile, na, na ile nam starczy po prostu pieniędzy. Przed tym zakładka dody konto, kodzik Svert, macie darmową skrzyneczkę Silver jeden na start, jeżeli ktoś jej nie odbierał, to zapraszam, bo za darmo to uczciwa cena. No i oczywiście, jak będziecie chcieli tutaj wpłacić, wszystkie metody płatności są, to jak użyjecie kodziku Svert, to otrzymacie bonus do wpłaty także. Także zachęcam, mi pomagacie wtedy, jak używacie mojego kodziku, wy macie bonusiki, więc spoko. Ancient Rush to może zostawimy sobie na później, chociaż dobra, zrobię to teraz. Macie oczywiście, jak ktoś nie wie, ranking, zbieracie sobie walutę eventową i jak zajmiecie daną pozycję w rankingu, to dostajecie skina bądź kosę, rękawiczki przypisaną do tego miejsca. Macie też generator, żeby sobie powydawać tą walutę eventową, karty i kap-, karty i kapsułki. Weźmy sobie te kapsułki. Ciekawe, czy coś dzisiaj trafimy takiego, bo no coś nie. No nie, no dramat jakiś. A gdzie, gdzie moje szczęście do dziesięciu złotych czy piętnastu tutaj trafialiśmy? Dobra. No i tyle. Lecimy do skrzyni Supreme. Droga skrzyneczka, ale ją lubię, bo sobie często tutaj trafiamy fajne koski na przykład. No na streamie na przykład trafiliśmy sobie tą koskę na zero przecinek jeden procent ostatnio. Czy to te tutaj Tiger Toothy też często trafią, no bo procenty po prostu na nie są spore. Więc oby dzisiaj tak też się stało, na to trzeba liczyć. Neo Noir. Dramat. trzydzieści złotych. Nawet nie, dwadzieścia. No dobrze, no nie zawsze się trafi coś gigamocnego, trzeba mieć to na uwadze. Ale żeby tak nie było też do końca, bo będzie niemiło. Korteksik dwadzieścia dwa. No, <laughs> jak tak będzie dawać? Ja <coughs> też się zadławiłem. Jak tak będzie dawać, to, to nie wróżę temu odcinkowi długiej ilości minut trwania. No Jaguar, no jest lepiej niż tamte poprzednie, ale też niezadowalająco, sto pięćdziesiąt cztery. A my tu byśmy chcieli trafić coś mocnego, żeby, na, żeby tu żebyśmy mogli więcej otworzyć. Jest Hyperbestia. Czy ona jest w dobrym stanie? Jest Factory New i to kosztuje sześćset pięćdziesiąt złotych. No i ta ostatnia skrzyneczka nas tutaj uratowała troszkę i będziemy mieli na kolejne.
Dobrze. Cieszę się z tego. Coś już trafiliśmy i powiedz, że to jest ta sama M K, że to też jest Factory New. Nie, to jest Field Tested dziewięćdziesiąt cztery, cholera. A jakąś koskę? Koskę dla mnie proszę. Dobra, Fuel Injector też może być. Yy, Well Worn niestety, ale w Well Wornie on, koszt, on w Well Wornie kosztuje pięćset złotych i to bez StatTraka? To nieźle on podrożał. No to dobrze. To mnie to cieszy. Trafiliśmy sobie coś mocnego. Eee, ale koskę potrzebujemy. Tak dla ładu i dla składu. Neon Rider dziewięćdziesiąt pięć. No to chyba będziemy mieli na jeszcze jedną, jak trafimy tam około dwudziestu coś złotych. No dobra, będziemy mieli na jeszcze jedną. Ale koski na razie na horyzoncie tutaj nie widzimy. I mnie to martwi, bo to jest ostatnia szansa na to, żebyśmy tutaj coś trafili. Może znowu trafimy tą Hyperbestię za sześćset, to też nie będę płakał. No Nitaji, proszę, no nie. Chantico's Fire. Litestedzie, stuwa. Stuwa, sprzedajmy. Dobra, sto siedemdziesiąt trzy, czyli musi, musi na kontrolu nam jeszcze tutaj coś wejść tak, żebyśmy mieli te trzysta złotych, więc zróbmy sobie dwieście pięćdziesiąt na przykład tak na start. Yy, jakoś takoś. Zróbmy tak. sześćdziesiąt trzy procent na takiego kałaszka, a nie stać nas. Aha, bo to ryzykujemy wszystko. Niedobrze. Ale dobrze, spróbujmy. sześćdziesiąt dwa procent. A. Mhm. No nie dzisiaj. Najwidoczniej nie dzisiaj. Nie po drodze nam było. Ale za to mamy sporo tych złotych monetek, więc sobie uzbieramy tak na przykład z pół miliona albo milion. I po prostu potwieramy też te skrzyneczki kiedyś tam jeszcze. Za golda. Golda ogólnie otrzymujecie, jak otwieracie sobie jakąś skrzynkę. To po prostu dostajecie tego golda. Im drożej, tym oczywiście więcej. No ale zawsze to jest taka fajna forma cashbacku, bo te skrzynki dają naprawdę spoko. Na przykład z tego golda za dziesięć tysięcy. To nie tak, że my trafiliśmy tylko te skiny, bo trafiliśmy sobie tego Print Streama, Man of War'a, Vulcana nawet, Bullet Traina. Czy to też nawet z tej najtańszej skrzyneczki brąz sobie trafiliśmy Victorię, Water Elementala, często Konspirację nawet. I chyba parę razy też Frontside Misty. Więc trafić tutaj się da. Możemy w sumie tak sobie z pięć otworzyć jeszcze, zobaczyć. Może akurat coś dropnie, żeby, żeby pokazać widzowi, że to, to te, tutaj też się coś da. Jest Rollcage. Czy Rollcage jest coś takiego wartego? osiem złotych. I jest Heirloom za dwadzieścia trzy pięćdziesiąt. I razem mamy trzydzieści trzy, wydając pięć tysięcy. trzydzieści trzy złote, wydając pięć tysięcy monetek. Pyk, Rollcage i Water Elemental. Proszę bardzo, też. Więc często dropią te skiny na przykład po piętnaście złotych. O.
No pięknie. trzydzieści pięć złotych. Może jeszcze raz, tak na ostatkę. A, no teraz akurat chyba nic się nie przyszczęściło takiego. Chociaż no, dyszka zawsze jest. No więc taka fajna forma cashbacku. No i przy okazji też macie tutaj skrzyneczki typu Facebook, Instagram, Discord, więc zachęcam wejść sobie tutaj na grupkę na Facebooku, Instagrama zaobserwować i wejść na grupę na Discordzie. Po prostu wtedy na przykład na Facebooku wyświetla wam się kodzik. Często też jesteście po prostu oznaczani, jeżeli jest jakiś kod, więc też was to może nie, nie, nie ominie. Wchodzicie po prostu wtedy na skrzynkę, jak na Facebooku zobaczycie kodzik, wpisujecie kodzik, otwieracie za darmo. I za darmo uczciwa cena, no wiadomo. I tyle w sumie na dzisiaj. Chociaż ma-, mamy tą stówę i tak nie mam co z tym zrobić, to, to sobie spróbujmy jeszcze może. Pyk, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tak. A nie stać, bo muszę trochę zmniejszyć ten, będzie wtedy tańsza skrzynka, pyk. Daj mi tę sportową walizę. No, ty, dobra, żeś się przykleił do tego Wobosa dzisiaj. Dobra, na razie nic nie kminia. Do usłyszenia w następnym filmie. Pamiętajcie o używaniu kodziku Svert, bo mi pomagacie, wy macie bonusiki. No i tyle. Siemanko.